Zapraszamy wszystkich chętnych na imprezę Metal Attack, to już jest trzecia odsłona, która odbędzie się w Kościerzynie, w Amok Parku, to jest Szarlota, o godzinie dziewiętnastej osiemnastego kwietnia.
Na trzeciej edycji Metal Attacku zaprosiliśmy pięć zespołów metalowych, trzy, trzy zespoły z Kościerzyny i z okolic, natomiast dwa zespoły są zaproszone z zewnątrz. Pierwszy zespół Derisive jest zespołem w sumie, który od niedawna zaczął grać z inicjatywy gitarzysty Krzysztofa, który zwerbował kilku muzyków. Warto powiedzieć, że oni w innych projektach też wcześniej grali i świetnie się potrafili porozumieć. Stworzyli fajną muzykę melodyczną z gatunku death metalu. Drugi zespół jest zespołem bardzo nam znanym w Kościerzynie, jest to zespół Coster. Coster już oczywiście gra jakiś czas, piszą swoją aranżację, swoje utwory, świetnie sobie z tym radzą i na pewno wiem, że teraz ich głównym atutem będzie to, żeby jeszcze kilka utworów dopracować do takiej całości. Na pewno będą się starać, żeby też uderzyć do jakiegoś studia, żeby kilka plików przynajmniej w dobrej formacie sobie nagrać. Trzeci zespół wystąpi z Kościerzyny i z okolic, nazywają się Dead Beat. Zespół ten już ma dosyć spore doświadczenie, są to świetni muzycy. Nagrali sobie dwa utwory w takim lepszym wykonaniu, którym można posłuchać na ich stronie. Pomaga im to na pewno też w tym, że mogą się powiedzmy troszeczkę wybić, coś zaproponować innym zespołom albo też innym organizatorom, którzy robią na przykład jakieś koncerty. Czwarty zespół, który u nas zagra, będzie to zespół z Gdańska, Sinsinate. Jeszcze nie grali u nas w naszej okolicy, będą po raz pierwszy u nas grać. Grają naprawdę fajny, mocny, agresywny thrash metal. Piąty zespół jest zespołem, który u nas już gościł w zeszłym roku na innym koncercie, który organizowaliśmy i będzie to ich drugi występ w Kościerzynie, zespół Mojra z Giżycka. Chłopaki naprawdę mają duże doświadczenie, grają ostro, agresywnie, mocno i będzie naprawdę kawał, kawał dobrej, mocnej muzyki.
Metal Attack to jedyna taka impreza, na której można usłyszeć taki rodzaj muzyki w naszej okolicy. Na miejscu znajdą Państwo zaplecze gastronomiczne i stoiska z chłodnymi napojami.